Część dalsza. Kurwa.
Jedziesz.
Uwaga. Serek się zagotował. Oj, my chyba tego nie zakręcimy. Słyszysz ten odgłos, Wojciech? Tu jakiś pająk po tym chodzi. Matko. Zobaczymy, co się wytworzyło przez 4 dni. 5 nawet. Uwaga, końcowa faza. O, shit! Omg! Kipi. Ale odór. Nie chce się wylać!
O
O jest, wylewa się.
O matko.
O, powąchaj! Ale o, winem jakimś tanim.
O kur... Ale się zakisiło.
O!
Wylewaj wszystko.
To są jakieś jajka. Ciekawe, ile z tego procent to jeszcze jest ten jogurt.
Tu gdzieś liście są zmutowane.
Widzieliście, widzieliście?
Zmutowane.
O, w większości to... Nie no, żeby serek się zrobił brązowy. O!